Jest wrzesień, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Znajdujemy się na drodze prowadzącej przez las w województwie Brandenburg. Kiedy jadące auto marki Trabant uderza w drzewo i staje w płomieniach. Tragiczny wypadek. Ale czy na pewno to, co się tutaj wydarzyło, jest wypadkiem? Nazywam się Katarzyna Amirato. Zapraszam Was do wysłuchania dzisiejszej historii. Wysłuchaj, polub i pozostań. Jest dwudziesty drugi wrzesień, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, kiedy Alfred S., jego żona Heidi i dwie córki Heidi, a pasierbica Alfreda robią sobie wycieczkę do Polski. Już w drodze powrotnej do domu zajeżdżają w odwiedziny do matki mężczyzny w okolice miejscowości Eichweg. Piją tam kawę, a Alfred pakuje do auta jeszcze kanister z paliwem, by nie musieć się w drodze do domu zatrzymywać i szukać stacji benzynowej. Bo są to jeszcze czasy, kiedy w, we wschodnich Niemczech czasem wiele kilometrów nie było stacji benzynowej. Alfred zabiera również pojemnik, w którym znajduje się rozpuszczalnik. Ma on swoją firmę malarsko-tapeciarską, więc rozpuszczalnik jest mu często potrzebny do pracy. Po kilku godzinach spędzonych u matki Alfreda, kiedy zapada już mrok, rodzina rusza w dalszą podróż do domu w miejscowości Cottbus. Dziewięcioletnia Antje i dziesięcioletnia Jana siedzą na tylnych siedzeniach Trabanta, a ich mama Heidi obok kierowcy, a Alfred kieruje autem. Już po około dwudziestu kilometrach kierowca traci panowanie nad pojazdem i auto uderza w drzewo. Trabant w ułamkach sekund staje w płomieniach. Po chwili na miejsce wypadku nadjeżdża następne auto, a oczom pasażerów tego auta pojawia się wybiegająca z pojazdu i płonąca postać. Jest to Heidi. Para rzuca na kobietę koc, by w ten sposób zagasić płomienie na ciele kobiety.
Heidi jeszcze żyje i prosi parę, by ci pomogli jej dzieciom, które nadal znajdują się w płonącym aucie. Niestety, na to jest już za późno. Płomienie są za duże. Dziewięcioletnia Antje i jej dziesięcioletnia siostra Jana umierają na miejscu wypadku. Heidi jest ciężko ranna, ale nadal żyje. I kiedy przypadkowi ratownicy robią co mogą, by ratować pasażerów pojazdu, to zza drzew wyłania się postać. Jest to Alfred S., kierowca płonącego Trabanta. Mężczyzna ma lekkie poparzenia i mówi do obecnych osób, że mimo wszelkich wysiłków i starań nie był on w stanie nic zrobić, a sam dosłownie w ostatnim momencie wyskoczył z płonącego auta, by tarzając się po ziemi i trawie zgasić płonące na sobie ubranie. Po chwili na miejsce wypadku przybywa fachowa pomoc. Dla dziewczynek jest już za późno. Ciężko ranna Heidi zostaje przewieziona do kliniki. Kobieta prosi o przewiezienie do szpitala, w którym samo jak, sama, sama jako pielęgniarka pracuje. Tak też się dzieje i kiedy Heidi szef, do którego kobieta ma bezgraniczne zaufanie, chce w kartotekę wpisać tragiczny wypadek, Heidi protestuje. I mówi ona do swojego szefa, że to nie był wypadek, a swojego męża nazywa mordercą. Kobieta mówi również do jednej z koleżanek w pracy. On nas zamordował, to nie był wypadek. Jest to pracująca wiele lat z Heidi jej najlepsza koleżanka, którą kobieta dobrze zna i doskonale wie, że jeśli Heidi powiedziała coś takiego, to jedno jest pewne. To musi być prawda. W lutym w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, czyli dokładnie trzy i pół roku po śmierci Heidi i dzieci, Alfred S. staje przed sądem. Mężczyzna zaprzecza wszelkim zarzutom prokuratora i określa je jako absurdalne. Jednak prokurator Hellwig jest przekonany o winie Alfreda. Widział on miejsce wypadku. Udało mu się również przez chwilę porozmawiać z umierającą Heidi.
Prokurator zwraca się do fachowców zajmujących się oceną takich wypadków. Ci dochodzą do wniosku, że tank Trabanta w trakcie wypadku nie został uszkodzony, więc przyczyna pożaru musiała być inna, a nie wypadek i wydobywanie się paliwa z uszkodzonego tanku. Mimo tych ustaleń Alfred nadal twierdzi, że jest niewinny, a do wybuchu pożaru doszło w wyniku zaistniałego wypadku. Prokurator i fachowcy są jednak zdania, że przyczyną pożaru jest kanister, który Alfred zapakował do bagażnika i którego zamknięcie w trakcie krótkiej przerwy na poboczu zostało przez mężczyznę celowo zmanipulowane, a potem w trakcie uderzenia pojazdu w drzewo pojemnik się przewrócił i wtedy znajdujące się w nim paliwo rozlało się po aucie. Następnie specjaliści przeprowadzają bardzo szeroki w swoim zakresie eksperyment. Próbują oni znaleźć odpowiedź na pytanie, czy jest to możliwe, by zbiornik na paliwo, który znajdował się w bagażniku, mógł w trakcie uderzenia w drzewo sam się otworzyć? W tym celu specjaliści przeprowadzają ponad pięćset upozorowanych wypadków, uderzając trabantem w drzewo, ze znajdującym się jednocześnie w bagażniku pojemnikiem na paliwo. Wynik jest jednoznaczny. Pojemnik za każdym razem pozostawał zamknięty i ani razu w wyniku uderzenia nie dochodzi do wylania się paliwa. We wszystkich tych pięciuset upozorowanych wypadkach kanister z paliwem nie otworzył się ani raz. Na tej podstawie specjaliści wykluczają możliwość, że paliwo mogło wydostać się z pojemnika w wyniku uderzenia Trabanta w drzewo. Jednocześnie potwierdzają oni podejrzenia prokuratora, że to Alfred celowo musiał zmanipulować zamknięcie pojemnika i zrobił to w taki sposób, że kanister się w trakcie uderzenia pojazdu w drzewo przewrócił, a wtedy z niedomkniętego pojemnika wylało się paliwo.
Następne pytanie, na które prokurator szuka odpowiedzi, jest to, co było powodem zapalenia auta. W tym celu dziesięć trabantów z otwartymi w bagażniku pojemnikami pozoruje dokładnie taki sam, jeśli chodzi o przebieg, wypadek, by ustalić, czy któryś aust, czy któreś z aut samoistnie się zapaliło. I również w tym przypadku techniczna przyczyna, która mogła doprowadzić do zapalenia auta, zostaje wykluczona. Wyniki przeprowadzonych eksperymentów są jednoznaczne. Kanister nie mógł się w trakcie uderzenia sam otworzyć i do zapalenia auta również nie mogło dojść samoistnie. Kiedy rodzina zatrzymała się na kawę u matki Alfreda, ten napakował do auta pod nogi na tylne, pod nogi na tylnych siedzeniach trzy wielkie pojemniki rozpuszczalnika, które przyspieszyły palenie się pojazdu. Przed śmiercią Heidi zeznała, że jej mąż polał ją jakąś śmierdzącą cieczą, po czym podpalił. Prokurator ma jednak jeden problem. W sądzie brane jest pod uwagę tylko to, co świadkowie bezpośrednio przed sądem zeznają. A Heidi umarła, więc zeznawać w sądzie nie może. Tu chodzi przede wszystkim o stwierdzenie, czy umierająca kobieta była w stanie odróżnić rzeczywistość od fikcji. By uwiarygodnić zeznania Heidi, do sądu zostaje wezwany psychiatra, który jest fachowcem w tej dziedzinie i to on ma w sądzie wypowiedzieć się na ten temat i na temat wiarygodności słów umierającej kobiety. Owy specjalista przed sądem stwierdza, że kłamstwo ze strony Heidi albo tak poważny zarzut w stosunku do swojego męża w tej dramatycznej sytuacji całkowicie zaprzecza ludzkiej naturze. Rzeczoznawca ewidentnie stwierdza, że umierający człowiek, który w tak dramatyczny sposób stracił swoje dzieci, Gdyby nie był w stanie odróżnić fikcji od rzeczywistości, to nie byłby również w stanie opisać przebiegu zdarzeń z taką logiką i precyzją, jak zrobiła to umierająca Heidi. Kobieta by wtedy majaczyła, mówiła coś niedorzecznie, a tu umierająca kobieta precyzyjnie opisała dokładny przebieg zbrodni. Heidi powiedziała, że Alfred S. wszystko skrupulatnie przygotował. Krótko przed tragedią Alfred zatrzymuje pojazd pod pretekstem, że tylne światło auta nie działa. Mężczyzna wysiada z samochodu i kiedy niby sprawdza auto, otwiera on bagażnik, otwiera kanister i prawdopodobnie go przewraca. I wtedy pomału paliwo wylewa się do auta. Po chwili a Heidi czuje, że w aucie roznosi się smród benzyny. Prosi ona swego męża, by się zatrzymał i sprawdził, co się dzieje. Ale Alfred tego nie robi. Zdenerwowana Heidi łapie wtedy za kierownicę pojazdu, próbując w taki sposób zmusić Alfreda do zatrzymania auta. Ale ten kieruje samochód w stronę drzewa, które wtedy uderzają. Alfred wykorzystuje zaskoczenie ofiar i błyskawicznie oblewa kobietę i jej dzieci znajdującym się w aucie rozpuszczalnikiem, po czym podpala ofiary, a sam wyskakuje z płonącego auta. Znajdujące się na tylnym siedzeniu dzieci w ułamce sekund stanęły w płomieniach. Płonąca Heidi próbuje wydostać się z podpalonego auta, ale wtedy uświadamia sobie, że to Alfred wcześniej zapinał jej pas i zrobił to w taki sposób, że poplątał jej pas z pasem kierowcy i zapiął go po stronie kierowcy, a nie pasażera, aby za wszelką cenę utrudnić kobiecie uwolnienie się z płonącego pojazdu. Dodatkowo Heidi zezna, że Alfred przytrzymywał drzwi auta nogą, by w ten sposób utrudnić opuszczenie auta, a przestał to dopiero robić wtedy, jak płomienie stały się tak mocne, że nie był w stanie już stać koło pojazdu i nogą blokować jego drzwi.
To zostaje potem potwierdzone przez fachowców, którzy oglądali spalonego Trabanta. Na drzwiach pasażera odkryli oni ślady przypalonej gumy pochodzące z butów Alfreda. Pamiętajmy również, że Trabant nie miał tylnych drzwi, które można było otworzyć. I w ten sposób dla siedzących na tylnych siedzeniach dzieci stał się pułapką, którą mogły tylko opuścić wtedy, kiedy Heidi z pojazdu wysiadła i podniosła swoje siedzenie do góry. Wszystko dzieje się w ułamkach sekund, a temperatura w aucie zrobiła się nie do zniesienia. Zarówno dziewczynki, jak i Heidi zostały polane rozpuszczalnikiem, co spowodowało, że w momencie stanęły w płomieniach. Dopiero jak Alfred zauważa zbliżające się przypadkowe auto, odchodzi od Trabanta i dopiero wtedy płonąca kobieta mogła wydostać się na zewnątrz. A przejeżdżająca wtedy rodzina udzieliła jej pomocy, rzucając na nią koc i wzywając pogotowie. Wszystkie te informacje śledczy otrzymali od umierającej Heidi. Sędzia jest przekonany, że skoro umierająca kobieta była w stanie podać tak logiczny i potwierdzony przez fakty przebieg wydarzeń, to musiała znajdować się w stanie, który nie powodował niemożliwości odróżnienia prawdy od fikcji. A dokładnie to twierdzi przed sądem Alfred i jego prawnik. Alfred określa posądzenia Heidi i prokuratora jako absurdalne i mówi, że znajdująca się w tak krytycznym stanie kobieta musiała majaczyć. Sąd nie wierzy Alfredowi i jest przekonany, że swoją okrutną zbrodnię skrupulatnie zaplanował. szóstego czerwca roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego Alfred za zamordowanie trzech osób otrzymuje wyrok dożywocia. Zgodnie z prawem niemieckim skazany na dożywocie już po piętnastu latach ma prawo złożyć pierwszy wniosek o przedwczesne zwolnienie. Jeśli znajdą się fachowcy, którzy wydadzą dla takiego sprawcy pozytywną prognozę, to wychodzi on wtedy na wolność, a reszta wyroku jest w zawieszeniu.
Prokurator, który doprowadził do oskarżenia Alfreda, powie później, że fakt, że Heidi zobaczyła śmierć swoich dzieci, dało jej siłę na walkę o sprawiedliwość. A on jako człowiek i jako ojciec czuł na swoich barkach ciężar obowiązku i winy w stosunku do ofiar, do ofiar tej okrutnej zbrodni i doprowadzenia tej sprawy do końca, by ich morderca musiał stanąć przed sądem. Tutaj chce mi się aż powiedzieć, jaka wielka szkoda, że takich prokuratorów, którzy charakteryzują się takim wysokim pozio- poziomem poczucia sprawiedliwości i taką niezłomnością, jest tak niewiele. Jedno pytanie jest nadal otwarte. Pytanie, z jakiego powodu Alfred dopuścił się tak okrutnego czynu? I znam też odpowiedź. Otóż Heidi poinformowała go krótko wcześniej o zamiarze rozwodu, a ten nie chciał do tego dopuścić. Mężczyzna wiedział, że rozwód oznacza dla niego w dużym stopniu utratę statusu majątkowego, bo dom, w którym rodzina dotychczas mieszkała, musiałby zostać prawdopodobnie sprzedany. Oprócz tego był wściekły na Heidi, że chce go ona porzucić i dlatego postanowił ją ukarać, nie tylko odbierając jej życie, ale odbierając życie również jej dzieciom. Alfred podjął ze wszystkich możliwych najgorszą decyzję, a jego motywacja jest godna potępienia. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i nie udało mi się ustalić, czy Alfred nadal przebywa w więzieniu. Ale muszę powiedzieć szczerze, że znając niemieckie liberalne dla sprawców sądownictwo, mam do tego duże wątpliwości. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej historii.